Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj recenzja kolejnego suplementu y, przyspieszającego spalanie tłuszczu. Będzie to suplement, który od dwa tysiące dwunastego roku jest dosyć popularny. Ym, za sprawą doktora Mohameda Oza, który w Stanach właśnie oznajmił, że ten suplement to jest w ogóle y, mega cudo, y, które pomoże nam ukształtować naszą idealną sylwetkę. O jakim y, suplemencie mówię? Mówię o suplemencie Raspberry Ketone. Ja akurat y, zakupiłam Raspberry Ketone Plus. To jest suplement, w którego, którego głównym składem jest właśnie keton malinowy. A co to jest keton malinowy? Keton malinowy to jest taka substancja, która właśnie pochodzi z malin, która powoduje wydzielanie hormonu adiopektyny, ale też powoduje wydzielanie enzymu lipazy, który, który powoduje, że szybciej spalany jest tłuszcz. A adiopektyna to jest taki hormon, który zamienia spożywane, pomaga zamieniać spożywane jedzenie w energię, czyli to spożywane jedzenie nie odkłada się w postaci tłuszczu. Co więcej o Raspberry Ketone Plus. Raspberry Ketone Plus, ten suplement, zamówiłam ze strony Rrevolution Slimming. To jest sprawdzona strona zarejestrowana w U K, która właśnie zajmuje się sprzedażą różnych suplementów diety, między innymi właśnie Raspberry Ketone Plus. Do tego suplementu dostałam taką właśnie ulotkę, a także kupon rabatowy i ogólnie jest tu też w środku napisane są informacje na temat właśnie tego ketonu, jak go stosować, a także propozycje stosowania z innymi suplementami. Jest to suplement, w którego, którego głównym składnikiem jest właśnie keton malinowy, ale jest tutaj również ekstrakt z mango, ekstrakt z jagód acai, zielona herbata. Także jest on wzbogacony właśnie o różne inne składniki, ale właśnie głównym składnikiem tego jest keton malinowy. To jest opakowanie sześćdziesiąt kapsułek. Ja zakupiłam dwa opakowania, ponieważ stosuje się go dwie, dwie kapsułki dziennie w trakcie lub po posiłku, już teraz nie pamiętam. Po posiłku, tak, mam to zapisane. I dlatego wzięłam sobie dwa opakowania, czyli sto dwadzieścia kapsułek, żeby starczyło mi właśnie na dwa miesiące stosowania.
Bo wiadomo, że te suplementy powinno się brać trochę dłużej niż miesiąc, żeby zobaczyć jakieś konkretne efekty i sprawdzić konkretne działanie. Zostawiłam sobie tutaj ostatnią kapsułkę, żeby Wam pokazać. To wygląda tak. Nie jest to jakaś specjalnie wielka kapsułka, no ale też nie jest mała, ale nie sprawia żadnego problemu, jeśli chodzi o przełykanie. Nie wiem, nie leży na żołądku, nie podrażnia żołądka, także to jest fajne. Jeszcze co fajnego zauważyłam, jeśli chodzi o ten suplement, to jak się go, jak pierwszy raz go otworzyłam, to się zdziwiłam, bo zazwyczaj jak pierwszy raz, znaczy jak otwieram ogólnie suplementy, nie pachną zbytnio fajnie, tak pachną taką chemią dziwną, a ten, to opakowanie to już jest dwa czy trzy miesiące po tym, jak skończyłam stosować, pachnie cały czas takim super świeżym, fajnym, malinowym zapachem. To jest właśnie bardzo pozytywne, pozytywny aspekt tego. To jest... O, nie mogę się wysłowić. To jest właśnie pozytywny, pozytywna rzecz, jeśli chodzi o ten, o ten suplement. No ale co najważniejsze, to działanie. Od razu teraz powiem, że stosowałam ten suplement razem z ćwiczeniami trzy razy w tygodniu. Głównie to były ćwiczenia aerobowe, takie na spalanie tkanki tłuszczowej, ale też trochę siłowych. No i stosowałam go regularnie przez dwa miesiące. Dwa razy dziennie po, dwie, po, jedną, po jednej kapsułce, po, po posiłku. No i jakie są moje spostrzeżenia? Przede wszystkim jest to fajne, że bierzemy tylko i wyłącznie jedną kapsułkę na raz, bo czasami niektóre suplementy każą brać dwie kapsułki albo nawet trzy, co oczywiście zapycha żołądek, znaczy zapycha, leży to wszystko na żołądku i ogólnie nie jest y, fajnie po tym. Y, Brałam trzydzieści minut przed ym, ćwiczeniami, chyba, jakoś tak, godzinę albo trzydzieści minut przed ćwiczeniami i faktycznie czułam się, ym, czułam większą energię podczas treningu, ale yy, na co na początku to przez pierwsze dwa lub trzy tygodnie, już nie pamiętam dokładnie, ale czułam takie pobudzenie, taką pozyty-, takie pozytywne, yy, pozytywne uczucie. Do tego miałam zahamowane łaknienie, nie tak drastycznie, nie tak bardzo, ale czułam, że nie jestem aż taka głodna, jak bywałam wcześniej. No i metabolizm był troszeczkę przyspieszony. Ten przyspieszony metabolizm to tak przez parę dni. Natomiast to zahamowane łaknienie i, i ta energia taka pozytywna, takie pobudzenie czułam właśnie przez mniej więcej pierwsze dwa tygodnie. Potem to niestety ustało, więc wszystko <laughs> wróciło do normy. Ale jakie wyniki miałam po tym suplemencie? Otóż zaczynając brać ten suplement, ważyłam mniej więcej sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Natomiast po tych dwóch miesiącach regularnych ćwiczeń i stosowania tego, no i oczywiście mojej diety, to znaczy jeżeli, na pewno już parę razy to mówiłam, jak wygląda moja dieta, to jest cztery posiłki dziennie, bogate, duże śniadanie i niejedzenie po piętnastej.
Tak więc w, podczas właśnie stosowania tego suplementu przy regularnych ćwiczeniach i tej mojej diecie zeszłam do sześćdziesięciu pięciu kilogramów i mniej więcej dwa centymetry w obwodzie w pasie straciłam, więc myślę, że jest to całkiem niezły wynik. I, i, i myślę, że jest to dobry suplement na takie rozpoczęcie. To znaczy, jeżeli ktoś nie ma doświadczeń z jakimiś tam suplementami, kofeinami czy jeszcze cięższymi y, suplementami, to myślę, że y, keton malinowy y, jest to dobry, dobry sposób na początek. Y, nie podrażnia żołądka, nie pobudza jakoś, nie powoduje jakichś super, znaczy super, nie powoduje strasznych efektów ubocznych, co jest fajne. Jest stosunkowo drogi, to znaczy jeżeli chcemy oryginalny produkt kupić, no to to wydatek trzydziestu, trzydziestu pięciu, nawet czterdziestu funtów, no niestety taki wydatek musimy ponieść, ale myślę, że lepiej kupić droższy i oryginalny produkt niż jakiś niesprawdzony, ponieważ na eBayu i na Allegro jest mnóstwo różnych ketonów malinowych, co niekoniecznie musi być produktem faktycznie oryginalnym z ketonem malinowym. Także myślę, że to jest dobry suplement, bezpieczny suplement dla osób, które właśnie zaczynają zabawę z siłownią i zaczynają treningi i chcą troszeczkę pobudzić ciało, przyspieszyć i może też zadziałać na, na własny umysł, że tak powiem, no bo wiadomo, że to jest też siła naszego <laughs> umysłu i przekonania. E, także myślę, że mogę śmiało polecić ten suplement jako bezpieczny suplement, aczkolwiek jeśli chodzi o bezpieczny, ostatnio czytałam, <clears throat> znaczy ja nie odczułam żadnych negatywnych skutków tego, tego suplementu, raczej właśnie na pozytyw. Ale czytałam ostatnio, że e, podobno został wycofany ze sprzedaży w Wielkiej Brytanii ten suplement, ponieważ nie ma wystarczających wyników badań czy coś takiego. Nie jestem pewna, jeśli jesteście, mieszkacie w U K, e, przeczytajcie o tym. Z tego, co widziałam jeszcze tak na, na eBayu, to jest mnóstwo tych ketonów malinowych, ale może coś się już w tej chwili zmieniło i, i może warto o tym właśnie poczytać trochę więcej. W każdym razie ja mogę go polecić. Myślę, że stosowanie tego jest bezpieczne i przyniesie efekty oczywiście z ćwiczeniami i z odpowiednią dietą, bo żaden suplement nie będzie działał, jeśli nie włączymy do tego, jeżeli, jeżeli nie będzie dodatkiem do ćwiczeń i zdrowego odżywiania się. To by było wszystko, jeśli chodzi o keton malinowy. Jeśli chcecie trochę więcej poczytać o tym, to zapraszam na mojego bloga. No i oczywiście kciuki w górę, jeśli Wam się podobało i do zobaczenia w następnym filmiku.